Cześć, ja jestem Kensaj i witam Was dzisiaj w filmiku poświęconym zimowaniu mrówek. Ci, którzy mnie śledzą, wiedzą pewnie, że mam dwie kolonie Lasius niger odłowione z natury i być może słyszeli też, że mam zamiar je zimować z zeszłej zimy. Zimowanie rozpocząłem mniej więcej końcem grudnia i zakończyłem, no powiedzmy, końcem lutego. Okres zimowania właściwego, czyli tego czasu, kiedy ta temperatura obniżona jest do tych 10 lub nawet poniżej 10 stopni, to jest od 5 do 8-9 tygodni. Różnie to ludzie podają dla różnych mrówek, dla różnych wielkości kolonii, natomiast no, to jest taka średnia. Przyjmuje się, że około 2 miesięcy to powinno trwać. I teraz może w ogóle powiem, po co się zimuje te mrówki, bo wiem, że część osób hodujących mrówki w ogóle ich nie zimuje. Natomiast wszyscy, którzy mają więcej tych kolonii, bardziej się na tym znają, twierdzą, że zimowanie ich na pewno wydłuża życie królowej i traktują to niemal jako konieczność. Samo zimowanie daje nam to, że królowa w tym czasie odpoczywa, nie składa jaj, jest w takim letargu, cała kolonia ogólnie jest w letargu, odpoczywa, nie pracuje, nie szuka pożywienia, nie wychodzi na zewnątrz. Mrówki w tym czasie zbierają się dookoła królowej, ogrzewają ją i zapewniają jej bezpieczeństwo. Dzięki temu kolonia odpoczywa, zapada w taki letarg, królowa również odpoczywa, nie składa jaj, nie opiekuje się potomstwem, ma taki czas, że może zregenerować siły i kolejne pokolenia wydane w nowym sezonie będą silniejsze, będzie ich więcej i sama kolonia będzie działać też sprawniej. Osobniki najsłabsze niestety zdechną, natomiast zostaną te silniejsze, no i zostanie sama królowa, która tak naprawdę jest dla nas w kolonii najważniejsza, dlatego że robotnice i tak, i tak wymieniają się co pewien czas. W sensie słabe i stare zdychają, rodzą się nowe. Natomiast zależy nam na tym, żeby królowa była w dobrej kondycji. Natomiast nie zimujemy mrówek, jeśli jest ich mało, jeśli mamy tych sztuk kilkanaście, w sensie robotnic, no to w takim wypadku raczej nie będziemy zimować tej kolonii. Potrzebujemy większej ilości mrówek, żeby szansa na to, że królowa nam zdechnie, była jak najmniejsza. Dlatego, że tak jak mówię, te mrówki otoczą ją w pewien sposób opieką i zwykle jest tak, że królowa pada na końcu lub przy małej ilości tych robotnic. Ogólnie podczas zimowania może się zdarzyć, że padnie nawet połowa robotnic. Czasem to jest faktycznie 50%, czasami 40%, no ale jeśli zrobimy to dobrze, a sama kolonia była w dosyć dobrej kondycji, to może nam paść ich, nie wiem, 5-10% to jest taka mniej więcej optymalna ilość tych mrówek, które nam padają. Raczej nie może być tak, że po prostu nic nam nie padnie. To, co widzicie teraz w tle, to są pierwsze ujęcia nagrane zaraz po lub chwilę po wyciągnięciu tych mrówek z chłodnego miejsca. W moim przypadku była to lodówka i teraz Wam powiem, jak w ogóle przygotować się do tego zimowania.
Samo zimowanie zaczynamy od tego, że przestajemy podawać białko naszym mrówkom. Zależy nam na tym, żeby w kolonii nie było żadnych jaj, żadnych larw, poczwarek. Chcemy mieć tam tylko samą królową i robotnicę. Potem przestajemy im podawać miód lub inny cukier, jaki tam im podajemy akurat. Wtedy mrówki stają się trochę bardziej takie ospałe. Zaczynamy im obniżać temperaturę. Na początku możecie wystawić je po prostu gdzieś koło okna, żeby z tych 20 czy tam 20 ilu macie w mieszkaniu zrobić im, ja wiem, 18, 17. Potem możecie je przestawić w jakieś jeszcze chłodniejsze miejsce, gdzieś tam pod drzwiami balkonowymi, albo nie wiem, do piwnicy, no gdziekolwiek, gdzie będziecie mieli około tam 16-15 stopni. Dlatego robi się to zwykle w zimie, bo wtedy przy oknie macie mniej więcej taką temperaturę, jaka będzie tam potrzebna. Nie są to stałe liczby, no ale powiedzmy, że mniej więcej warto się ich trzymać. W moim przypadku było to, tak jak mówię, najpierw okno około 18 stopni, potem wrzuciłem je po około tygodniu na oknie, wrzuciłem je do lodówki, tylko że do lodówki podkręconej do bodaj 11 stopni. Jakby wyżej nie byłem w stanie wyciągnąć z tych ustawień, które tam są. No i potem po około kolejnych kilku dniach, nie wiem, 4-5 dni, zmniejszyłem tą temperaturę do jakichś 8 stopni, czy tam 7 końcowo. I w takiej temperaturze one przesiedziały, tak jak mówiłem wcześniej, około 6 tygodni. Po tych 6 tygodniach z powrotem podnosicie temperaturę w lodówce do tych 10 stopni. No a następnie po znowu kilku dniach w tej wyższej temperaturze przeniosłem je na okno. Tam znowu siedziały kilka dni. Właściwie do końca już tam siedziały. Ta temperatura tam była już trochę wyższa niż poprzednio. No bo to już była końcówka lutego. Także tam było około, nie wiem, 20-19 stopni. Ważne, żeby zaczynać je schładzać powoli. Nie możecie zrobić czegoś takiego, że weźmiecie je po prostu z 24 stopni i wrzucicie do lodówki, gdzie jest tam 5-7 stopni. Wtedy prawdopodobnie wam zdechną, nie zdążą się przystosować. No i to samo jest przy wyjmowaniu. Nie możecie z zimnej lodówki wrzucić je do 20 paru stopni. Warto robić to powoli. No i przy wyjmowaniu ich odczekać na początku, tam powiedzmy dzień, dwa, dopiero podać im miód. No i potem odczekać około tygodnia, zobaczyć, czy one zjedzą ten miód, czy one wychodzą, w ogóle w jakim stanie jest ta kolonia. No i dopiero zaczynać im podawać powoli pokarm białkowy. Tam jakieś świerszcze czy coś w tym stylu. Ja na początku dawałem im wylęg świerszcza bananowego i mniej więcej jednego świerszcza, dwa świerszcze tygodniowo. Chyba jednego świerszcza nawet. A potem podałem im w dosyć dużej ilości żółtko jajka, które jest bogate w białko. One to wszystko zjadły i zaczął się taki gwałtowny wzrost tej kolonii. Zresztą na końcu będziecie mogli zobaczyć, ile tych mrówek mniej więcej jest. Teraz w probówce Nie jestem w stanie policzyć, ale jest naprawdę bardzo dużo jaj, sporo poczwarek, no i sporo larw. Mrówki w tym momencie, jak dostają jakiekolwiek białko, no to natychmiast je wnoszą do środka gniazda. No i to jest właściwie tyle, jeśli chodzi o samo zimowanie. Sam proces nie jest trudny, ważne tylko, że musicie mieć po prostu lodówkę i musicie to robić stopniowo. Na pewno jest to bardzo dobre dla tych mrówek. Ta kolonia definitywnie sobie odpocznie, pojawi się znacznie więcej mrówek właśnie w przyszłym sezonie. Warto też co jakiś czas kontrolować sobie stan tych mrówek, żeby zobaczyć, czy przypadkiem nie zaczynają padać, bo jeśli by zaczęły padać bardzo szybko, no to należy je wyjąć z tej lodówki albo zwiększyć temperaturę. Warto też im dać spokój i nie trząść nimi, czyli nie dajecie ich, nie wiem, na drzwiczki lodówki, tylko gdzieś tam bardziej w jakieś ustronne miejsce i warto im zapewnić też cień, żeby tym światłem z lodówki nie napieprzać im przy każdym otwieraniu drzwi, bo mogą się niepokoić w takim wypadku. Dobra, ode mnie to wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, no to komentarze do Waszej dyspozycji. Ja się z Wami żegnam. Dzięki, na razie, hej.